Guten Tag!
20 listopada na platformie Netflix ukazał się czwarty i finalny sezon Teorii Chaosu. Sam sezon przeniósł akcję historii szóstki z Nublar do Doliny Biosyn, gdzie to nasi bohaterowie jednocześnie próbują podczas swojej ostatniej przygody znaleźć Ruzię, czyli mamę młodego ankylozaura gładziucha, jak i zniszczyć wynik badań korporacji Biosyn, którzy to, jak się okazuje, szkolą dinozaury na prawdziwe maszyny do zabijania. Zatem czy sam sezon był godnym podsumowaniem tej historii, czy jednak był gniotem na miarę czwartego sezonu Obozu Krejdowego i Jurassic World Dominion? A także czy dobrze zakończył on historię znanej nam wszystkim szóstki z Nublar? Jednak jeszcze zanim zaczniemy, chciałem tylko powiedzieć, że w tym filmie pojawił się spoiler odnośnie czwartego sezonu Teorii Chaosu, a więc tym, którzy nie oglądali jeszcze tego serialu, a nie chcą sobie psuć zabawy, daję teraz moment na to, żebyście sobie poszli. Okej, skoro już was nie ma, to chciałem powiedzieć, że sam sezon uważam za najlepszy z obu tych seriali o szóstce z Nublar. To jak zgrabnie łączy się z Jurassic World Dominion, pokazując nam niektóre sceny z tego filmu, ale z innej perspektywy. Wszystkie wątki naszych bohaterów zostają naprawdę świetnie zamknięte i jestem naprawdę usatysfakcjonowany z tego, jak cały ten serial się potoczył. Czwarty sezon w porównaniu do takiego Dominion jest naprawdę istnym arcydziełem i w pełni wykorzystuje on potencjał wielu dinozaurów. Tak jak Dilofozaur, który jest w tym sezonie głównym antagonistą, Giganotozaur, który ma naprawdę sporo świetnych i ciekawych scen akcji, które dobrze się ogląda, a także Therizinozaur, który to w tym serialu jest po prostu przerażający, a scena z nim jest istnym majstersztykiem. Jeśli chodzi natomiast o sytuację z szarańczą, to została ona dosłownie odwrócona w porównaniu do tego, co mogliśmy zobaczyć w Dominion. Tym razem to szarańcza pojawia się tylko okazjonalnie i to tak naprawdę tylko jednej scenie, a dinozaury wiodą tutaj główny prym, co zdecydowanie na plus. Grzechem byłoby nie wspomnieć o walce tyranozaura z giganotozaurem, która mimo tego, że była krótka i tak naprawdę była jedynie tłem do dialogu, a właściwie szantażu Kenjiego i Dodsona, to była zdecydowanie lepsza niż cała finałowa długa walka z Jurassic World Dominion. Ale to nie wszystko. Albowiem pierwszy raz w tym serialu chociaż na moment byłem w stanie poczuć jakąkolwiek stawkę, a także doszło do momentu, gdzie faktycznie przez chwilę nie byłem pewny, czy jeden z naszych bohaterów nie zginie. A mówię tutaj oczywiście o Benie, który to w piątym odcinku zostaje zaatakowany przez stegozaura, który to uderza go swoim ogonem w brzuch. W konsekwencji kolec na końcu ogona tego właśnie dinozaura łamie się oraz zostaje w brzuchu Bena. Przez następne odcinki stan Bena tylko się pogarszał, a pod koniec ósmego odcinka byłem niemalże pewny, że Ben umrze. I mimo tego, że cały czas miałem z tyłu głowy, że oglądam animację dla 10-latków, to jednak twórcom udało się przez moment naprawdę zmylić mnie i sprawić, że chociaż na moment pomyślę, że bohaterom faktycznie może się coś stać.
Ogólnie jeśli chodzi o bohaterów w tym serialu, to kolejny raz powiem, ale szóstka z Nublar to grono naprawdę świetnych postaci z potencjałem. A to, jak zostają poprowadzeni w tym sezonie, jest po prostu idealne i nie mogę się chyba do niczego przyczepić, nawet gdybym chciał to zrobić. Na szczególną pochwałę zdecydowanie zasłużyli tutaj Brooklyn oraz Kenji. Jeśli chodzi o Brooklyn, to pokazano, że nie jest ona tą samą miłą dziewczyną, którą była w obozie kredowym, jest zdolna nawet do manipulacji i do wykorzystania innych osób, by osiągnąć swój cel. Co też sprawia, że obozowicze, a zwłaszcza Darius, nie są do końca pewni, czy na pewno mogą dziewczynie ufać. A to też doprowadza do tego, że dostajemy naprawdę ciekawy konflikt między tymi właśnie bohaterami. I świetnym przykładem będzie chociażby to, jak Brooklyn wykorzystała Ernesta, czyli byłego szefa ruchu wyzwolenia dinozaurów, który po jego upadku znalazł sobie ciepłą posadę w Dolinie Biosyn. I warto zaznaczyć, że Brooklyn udaje się go zmanipulować nie raz, a aż dwa razy, czym nasi bohaterowie faktycznie są nie tylko przerażeni, ale również zniesmaczeni. Kenji natomiast pokazuje swoją charyzmę w tym serialu naprawdę wiele razy. Ale jakbym miał wymieniać dwie najlepsze sceny z jego udziałem, to zdecydowanie byłaby to scena na drzewie, kiedy to pomaga on sami wydostać się z samochodu wiszącego, no cóż, nie zgadniecie, na drzewie. Dokładnie tak samo jak Alan pomógł Timowi w pierwszym Jurassic Parku. Oraz scena, kiedy to jest on gotowy poświęcić się, aby uratować Bena, którego to wysyła windą w dół, by ten mógł dostać się do pociągu i uciec, kiedy to sam zostaje zmierzyć się z kilkoma dilofozaurami. Ale jak możecie się domyśleć, finalnie naszemu Kenjiemu nic się nie dzieje. Nie możemy również zapomnieć o postaci doktora Henry'ego Wu, który chociaż w samym sezonie pojawia się tylko na moment, to pomaga tutaj naszym bohaterom, a także możemy zobaczyć dlaczego oraz jak doszło do niego, że wszystko co zrobił, czyli stworzenie Scorpio, później Dominusa Indoraptora, a także tej dziwnej szarańczy, wcale nie było dobre oraz że zasłanianie się tym, że wszystko co robi w słusznej sprawie, w ogóle nie ma sensu i przez ten cały czas był naprawdę złym człowiekiem. To też powoduje, że ten chce się zmienić i zrehabilitować, więc co za tym idzie, prosi bohaterów o wybaczenie, a także wynagradza im wszystkim szkody, jakie im wyrządził w przeszłości. Na pochwałę zasługuje również sam klimat tego serialu. Albowiem bohaterowie wykonują swoje główne zadanie, jakim jest zniszczenie danych Biosyn, dość szybko. Mimo wszystko jednak później nie ma miejsca na nudę i wracamy do klimatu znanego nam najbardziej z trzeciego i drugiego sezonu obozu kredowego, gdzie to nasi bohaterowie zamknięci są sami na pewnym obszarze, przypominającym dżunglę razem z dzikimi dinozaurami. Było to coś naprawdę świetnego i sprawiło, że dało się nawet odczuć nutkę nostalgii. No i grzechem byłoby chyba nie wspomnieć o Bako i Doe, którzy to w tym oto sezonie mają okazję pojawić się oraz razem z Rexy wziąć udział w walce przeciwko Atrociraptorom.
Mimo tego, że ich wystąpienie było raczej symboliczne, to nie ukrywam, ucieszyłem się z ich pojawienia się. Ale dobra, bo wychwalam ten serial i wychwalam, ale pasuje w końcu wspomnieć również o jego wadach. A moim największym problemem jest zdecydowanie cała masa głupotek, które widzimy w tym serialu. A moje oczy najbardziej krwawiły chyba podczas sceny, kiedy to Quetzalcoatl podniósł auto z szóstką naszych bohaterów oraz odleciał z nim do góry. Jakby litości, ja rozumiem jeszcze, żeby ten Quetzalcoatl zaatakował ten samochód i go zniszczył, tak jak miało to miejsce w Jurassic World Dominion z samolotem Kylie, jednak tutaj dosłownie Quetzalcoatl jest w stanie podnieść samochód ważący co najmniej tonę, razem z szóstką naszych bohaterów wewnątrz niego, a potem odlecieć z nim na wysokość kilkunastu metrów do góry. A upuszcza go dopiero wtedy, kiedy środki usypiające zaczynają w końcu na niego działać. Kolejną głupotą był również sam fakt tego, że Benowi udało się w ogóle przeżyć uderzenie ogonem stegozaura. Chyba wszyscy mogliśmy już niejednokrotnie w tej serii zobaczyć, jak silne dinozaury są. Jednak w tym serialu jakimś cudem dla Bena nie jest problemem przeżyć uderzenie właśnie ogonem tego dinozaura. Było to naprawdę głupie i dziwne. Do tego dochodzą drobne nieścisłości, jak na przykład powiedzenie, że Rexy jest pierwszym tyranozaurem w dolinie, co zdecydowanie nie jest prawdą, bowiem przed nią w dolinie znajdował się już Bucky Doe. I nie mogę też nie wspomnieć o treningu Atrociraptorów, albowiem mimo tego, że cała ta sekwencja treningu była zrealizowana świetnie, a atak na pracowników Biosyn miał sens i w końcu pokazał, że natury nie da się kontrolować, to sposób, w jaki ten atak został wykonany, wydał mi się dość dziwny i delikatnie przerysowany. Teoretycznie mógłbym jeszcze wspomnieć o Esmie i Sami, ale szczerze powiedziawszy był to wątek, który mnie prawie w ogóle nie interesował, więc nie będę się nad nim pochylał. Podsumowując, czwarty sezon Teorii Chaosu to zdecydowanie najlepszy sezon obu seriali o szóstce z Nublar, jaki miałem okazję zobaczyć. Sam serial naprawdę zgrabnie łączy akcję z Jurassic World Dominion oraz jest świetnym zakończeniem dla tej historii. Osobiście czuję, że jestem usatysfakcjonowany tym właśnie serialem, aczkolwiek mam nadzieję, że tym razem faktycznie dadzą już tym bohaterom spokój i ewentualnie zrobią miejsce dla nowych postaci. Finalnie czwarty sezon kończy mnie z oceną 9 na 10, a niedługo planuję jeszcze zrobić podsumowanie obu seriali o szóstce z Nublar. A tymczasem już trzymajcie się, do zobaczenia. Pamiętajcie, że życie zawsze znajdzie sposób.
Huggy Wuggy Monster.